Cześć, dzień dobry. Dzisiaj witam Was przy ulicy Mickiewicza w top lokalizacji, jakim jest osiedle muzyczne. Jesteśmy w kamienicy, która ma odnowioną elewację, a samo mieszkanie, w którym właśnie się znajdujemy, jest po kapitalnym remoncie. Mieszkanie naprawdę z charakterem, znajdujące się na dwóch poziomach. Jesteśmy teraz na pierwszym poziomie niższym, gdzie mamy salon, z którego właśnie wyszedłem, i sypialnię. Idąc dalej w kierunku wejścia do mieszkania mamy bardzo przestrzenny korytarz, miejsce na zabudowę i dużą, klimatyczną kuchnię z jadalnią, z miejscem, przepraszam, na jadalnię. Kuchnia gdzieś tam w fazie wykańczania. Proszę zobaczyć charakter, tam gdzie mogliśmy zachować belki, to zostało zachowane, ale również mamy połączenie nowoczesności właśnie z tym charakterem. Miejsce na małą spiżarnię. No tak jak powiedziałem na wstępie, mieszkanie jest dwupoziomowe i zapraszam teraz na poziom wyżej. Tutaj pod schodami jeszcze mamy też miejsce na fajny schowek czy garderobę. No i teraz na samej górze pole do popisu. Zobaczcie tą przestrzeń do wykorzystania. Można ją zaadaptować nawet na dwie sypialnie. Tutaj jest miejsce, wszystko jest przygotowane pod łazienkę. No ja sobie tu wyobrażam fajną wannę przy tych weluksach, naprawdę robi wrażenie. Miejsce do pracy też fajne. Widok naprawdę kozacki, bym rzekł. Także jeżeli szukasz nietuzinkowego mieszkania z charakterem w super lokalizacji, to mam tutaj dla Was sto piętnaście metrów łącznie. Poziom niżej sześćdziesiąt parę, u góry mamy pięćdziesiąt parę metrów. Zapraszam serdecznie. Cześć!